Wczoraj zadzwoniła do mnie pani Beata Kownacka z Z G N Jagiellońska o godzinie tam dwunastej dwadzieścia z groszkiem i przedstawiła mi ofertę nie do odrzucenia, że mam podpisać, iść natychmiast podpisać umowę albo zostanę wyrzucony z hotelu.
To znaczy jaką? Bo teraz jesteś w hotelu Hit, tak? Który widzimy tutaj w tle.
Hotelu Hit, tak, dokładnie. Opłacany z pieniędzy miasta.
I jakie, jaki lokal ci zaoferowali?
dwanaście metrów niecałe kwadratowych.
Ile tam jest od ściany do ściany?
O, nie wiem dokładnie, ale no to jest, no wiadomo, no wstawi się lodówkę, tak, dwie szafki kuchenne, w sumie można powiedzieć łóżko i już się nie ma gdzie ruszyć praktycznie mówiąc.
Mhm. No dobra, i teraz tak, yy, dali ci do zrozumienia, że jak nie przyjmiesz, to
To zostanę usunięty z hotelu.
i żadnego innego lokalu ci nie zaoferowali.
Nie, no na razie nie zaoferowali żadnego, żadnego innego lokalu ani nic, bo po prostu tak jakby chcieli nas się po prostu pozbyć, dać nam po prostu co im pasuje, nie patrząc się na nikogo, że nie mamy swojego zdania, tylko musimy iść im na rękę, a nie oni nam.
A co do powrotu na Stalową?
O, na, po, po powrocie na Stalową nikt nic nie mówi.
Czy nie ma żadnej gwarancji, że tam wrócisz?
Nie ma żadnej gwarancji, ani pisemnej, ani słownej, po prostu sprawa się zaczyna po prostu rozmywać ze Stalową, czyli wiadomo, że albo budynek będzie wyremontowany do sprzedaży, albo do deweloperki, albo coś w tym stylu.
Dobra, więc powiedzcie, gdzie jesteśmy teraz.
Jesteśmy obecnie w hotelu Hit na ulicy Kłopotowskiego. E, mieszkamy tu, można powiedzieć, już e, będzie teraz miesiąc. E, nie wiemy jak długo, e, ile nas to czeka. Czekamy na odpowiedź, hotel też nie wie, a szczególnie administracja umywa ręce, każe jak najszybciej podpisać umowę o lokale.
A jeżeli nie, to co?
E, to musimy opuścić, musimy, musimy opuścić hotel, bo nie będą za nas płacić.
Na ulicę. Na ulicę.
Ale takie, takie stwierdzenie padło?
I tak dzisiaj rano Kownacka.
Tak, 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 tak. Beata Kownacka nalega i tak dalej.
Ale co powiedziała dokładnie?
Tak, powiedziała dokładnie, żeby szybko podpisać umowę, żeby podpisać umowę, żeby się wyprowadzić z hotelu.
Dokładnie tak.
Gdzie mamy iść? Do, y, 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 do ruiny? Do ruiny, gdzie jest mieszkanie niewyremontowane, nie ma nic, nie ma tego.
Ale ona powiedziała wam, że do tego mieszkania teraz się wprowadzić?
Tak.
Znaczy ona powiedziała, że musimy podpisać umowę.
Że mamy podpisać umowę. Że mamy podpisać umowę i mamy się...
No ale to i tak się nie możecie tam wyprowadzić od razu przecież.
No nie możemy.
Nie, bo tam jest mieszkanie do remontu.
No tak, ale powiedziała, że jak nie podpiszecie, to co się stanie?
My byliśmy tam.
No to na ulicę.
Nie, no to y, powiedziała, że musimy opuścić, jeżeli nie podpi-, y, nie...
Opuścić hotel i na ulicę. Gdzie wstawić lodówkę? Gdzie wstawić lodówkę? To jest raz. Gdzie wstawić e, pralkę? To jest raz. Gdzie wstawić e, w ogóle łóżko? To jest w ogóle ten. Nie wiem, po łóżku mamy chodzić?
Mhm.
No dobrze, no ja rozumiem, no. No dobrze, dalej przyznali, ale trzynaście metrów? No to jest, nie wiem, no kur... kurde, kurde, w więzieniu mają wie, większe metry.
Nierealne.
Mhm. A powiedzieli wam, że możecie wrócić potem do,
Nie.
Nie, nic nie powiedzieli.
do na Stalową?
Nie.
Nie, nic nie powiedzieli.
Oni dzisiaj do mnie zadzwonili i oni do mnie mówią, że mm, pani albo podpisuje umowę i pani ten lokal ma przyjąć, bo jak nie, to my za hotel nie będziemy płacić, bo to są za duże koszty jako państwa. No to tak, do
Czyli was próbują zmusić jednym słowem do podpisania tej umowy.
Tak, tak, tak.
podpisania umowy.
Zmuszają, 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 tak, tak, zmuszają.
I to jest przymus. Bo ona do mnie dzisiaj wyraźnie powiedziała, ta pani Kowalska, że pani musi to podpisać. Ale ja powiedziałam, że ja tego nie podpiszę.
Ja coś...
Dziękuję bardzo Państwu za pomoc, ale powiem szczerze, jeżeli ja bym podpisała ten dokument zmuszony o przyjęcie tego lokalu, to bym zrobiła jeden, jedyny błąd. Bo pracuję, jestem Polką, pracuję w Warszawie i bym wolała mieszkać chyba w tym hotelu, niż przyjąć to mieszkanie, bo w hotelu mam lepsze warunki.
No ale to zobaczmy, jakie są.
Bo tam w tamtym mieszkaniu nawet nie mam gdzie postawić telewizor.
Mhm.
W ogóle maszynki. Na czym mam gotować? Bo tam nie ma gazu.
A to możemy zobaczyć, jak wygląda ten lokal. Pokaż, jak tutaj jest łazienka i tak dalej.
I tak, my mamy zdjęcia tamtej łazienki, a mamy zdjęcia w hotelu.
Mhm. Więc tutaj są lepsze warunki tak naprawdę niż, niż w tym lokalu docelowym.
Tak. I nawet jakby mi dali takie, ja nie chcę nic więcej. Dla mnie samej, tylko że chodzi o meble, żebym mogła, tak, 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 żebym mogła wziąć ze Stalowej.
No to jeszcze pokażę może ten resztę pokoju, jeśli można, tak?
To jest, to jest, to jest układ mojego mieszkania.
Czyli czy niczego więcej tak naprawdę nie chcesz.
Nie chcę. Ja chcę te siedemnaście, osiemnaście metrów, które miałam na Stalowej. I to jest mój układ mieszkania na Stalowej.
No to nie są jakieś wielkie wymagania.
Gdzie, nie, gdzie tutaj mam na Stalowej, to tak, tutaj mam lodówkę, tu mam szafę, tam mam y, komodę, na której stoi telewizor, tak dalej, tu mam łóżko, które jest duże w porównaniu do tego, bo duże. I ja nie chcę nic więcej. Ja naprawdę nic nie wymagam. Niech dadzą mi to mieszkanie, które mam na Stalowej. I ja my... oczekuję czegoś? Nie. Bo naprawdę to, co oni mi dali, no to ja mam w hotelu lepsze warunki. To jest moje zdanie i uważam, że naprawdę traktują nas jak śmieci. Wysyłają nas od gminy do gminy, z administracji do administracji. No i to jest moje zdanie.